Zmagania w Superlidze tenisa stołowego powoli wchodzą w decydującą fazę. 26 marca w hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji drużyna Kondo Hotel Smorliny Ostróda w 16. kolejce spotkań zmierzyła się z Energą Manekin Toruń. Wydawać by się mogło, że doświadczenie ostródzkich zawodników w starciu z juniorami z Torunia zaprocentuje łatwym zwycięstwem. Nic bardziej mylnego, nie pomogło ani doświadczenie, ani umiejętności. Patryk Chojnowski przegrał 1-3 z tenisistą pochodzącym z Chin. Karol Szarmach przy tenisowym stole zmierzył się z Jakubem Dyjasem. Tenisista z Torunia był skoncentrowany i spychał do defensywy Szarmacha. 17-latek potrafił wyjść z opresji i rozegrał na swoją korzyść drugiego seta. Pomimo iż przegrywał 6-9, zdołał zdobyć 5 punktów z rzędu i wygrać. W całym spotkaniu Jakub Dyjas bez najmniejszego problemu pokonał zawodnika z Ostródy, nie tracąc seta.
Toruń, można powiedzieć, otrząsnął się po pierwszych tych przegranych takiej w lidze. Teraz no, są to młodzi zawodnicy, więc można powiedzieć ścisła kadra narodowa, ponieważ i Dyjas, i Kulpa są w kadrze narodowej seniorów, także są to młodzi zawodnicy i to, co właśnie było widać, ta młodość, jednak dzisiaj rutyna nie pomaga, tylko rzeczywiście grają na fali, wiedzą, że dla nich jest to gra o wszystko, ponieważ walczą o utrzymanie się w Ekstraklasie i myślę, że dlatego też inną mają motywację.
Zawodnicy z Torunia udowodnili, że potrafią walczyć do końca, a po Ostródzianach widać było, że mają problemy z motywacją. W spotkaniu 16. kolejki w drużynie z Ostródy ambitnie zagrał Amalaj Antony, który pokonał 3-1 Konrada Kulpę. I na tym koniec dobrych wiadomości. Swoją drugą grę przegrał Chojnowski, który uległ rywalowi kolejno do 7, 8 i 6. Przed tym spotkaniem zespół Kondo Hotel Smorliny Ostróda miał matematyczne szanse na awans do rundy play-off, ale postawa w tym spotkaniu Szarmacha i Chojnowskiego szansę tę zaprzepaściła. Tadeusz Czyczel powoli myśli już o nowym sezonie.
Już zaczynamy myśleć i to bardzo poważnie o tym, kto w tym sezonie kolejnym będzie u nas w drużynie. Bardzo się też mocno zastanawiamy nad tym, ponieważ wiadomo, wszędzie są najważniejsze finanse i jeżeli pospinamy nasz budżet tak, jak to wygląda, to na pewno będzie to drużyna albo znowu taka na utrzymanie, albo taka drużyna, która będzie walczyła o pierwszą czwórkę.
Kondo Hotel Smorliny Ostróda zajmują bezpieczne szóste miejsce w tabeli z dorobkiem 23 punktów. Najbliższy mecz u siebie tenisiści zagrają 9 kwietnia z Olimpią Unią Grudziądz. Początek spotkania o godzinie 18.